Witajcie serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu rozmowy o neurografice, właśnie z cyklu Rozmowy o neurografice. Spotykam się tutaj z osobami, które towarzyszą mi od jakiegoś czasu i rysują ze mną neurografikę, z osobami, które chcą się podzielić swoimi doświadczeniami neurograficznymi. Nazywam się, może się na początek przedstawię, nazywam się Patrycja Tkaczyk i jestem certyfikowanym specjalistą neurografiki, instruktorem neurografiki w trakcie szkolenia, a z wykształcenia jestem psychologiem. I dzisiaj naszym gościem, moim gościem jest Ewelina Sikora, która zgodziła się tutaj spotkać ze mną i porozmawiać o neurografice. Ale zanim przejdziemy, przejdziemy do naszej głównej rozmowy, to chciałabym tak pokrótce powiedzieć, czym jest neurografika, może dla osób, które neurografiki jeszcze nie rysowały i zupełnie nie wiedzą, czym jest. Naprawdę tak pokrótce powiem parę tylko słów. Neurografikę można było określić i zdefiniować na wiele różnych sposobów, ale warto określić ją w ten sposób, że jest to kreatywna i twórcza metoda, która wspomaga rozwój osobisty. To jest i szerokie, bardzo szerokie określenie neurografiki, ale tak naprawdę generalnie to się dzieje podczas rysowania neurografiki, jest wspierany nasz rozwój, rozwój osobisty na wszelkich różnych płaszczyznach. Wspomaga znoszeniu ograniczeń typu stres, lęki, czy jakieś takie ograniczenia, które gdzieś tam wywodzą się z naszych przekonań. Wspomaga kreowanie zmian w życiu, wspomaga modelowanie naszej nowej rzeczywistości, można tak powiedzieć. Generalnie neurografika bazuje na nauce i to nie jest żadne czary-mary ani magiczna różdżka, bazuje rzeczywiście na neurografice, na neuroplastyczności mózgu przede wszystkim i tutaj wspomaga tworzenie się nowych połączeń neuronalnych, neuronowych w mózgu, ale również na psychologii, na N L P, na, na gestalt, na coachingu. I koncepcyjnie metoda ta wychodzi z założenia, że cały świat składa się z linii kształtów, z linii neurograficznych i z kształtów i te linie neurograficzne można zaobserwować wszędzie, we wszechświecie, w naturze, w otaczającej nas naturze, w drzewach, korzeniach, kwiatach, w liniach horyzontu, w liniach na przykład horyzontu gór, ale także w nas samych, na przykład w sposób, w jaki skonstruowane jest nasze oko, jak jest skonstruowany nasz system krwionośny, linie właśnie krwionośne w płucach, tak generalnie w naszym ciele. I ponieważ my jesteśmy częścią wszechświata, a wszechświat składa się właśnie z linii neurograficznych, to my też składamy się z tych linii neurograficznych i poniekąd neurografika staje się takim uniwersalnym językiem wszechświata. I ten język wszechświata jest na tyle skuteczny, że jeżeli coś chcemy od tego wszechświata, jeżeli chcemy coś wymanifestować, wymodelować, używając właśnie linii neurograficznych, używając tego języka neurograficznego, my mamy jakby, możemy to osiągnąć szybciej i w prostszy sposób. Takie są założenia jakby koncepcyjne, a technicznie neurografika polega na rysowaniu, Wykorzystuje sztukę, rysujemy linie neurograficzne, kształty i różną interakcję tych linii i kształtów ze sobą i dzięki temu powstają różne takie, można powiedzieć, kompozycje, modele, które my w, a, tutaj w neurografice nazywamy algorytmami. I to, co widzimy na, na rysunku neurograficznym, to jest przepiękny obraz, bardzo takie charakterystyczne połączenie właśnie linii, kształtów, kompozycyjne i kolorowe. Jest to przepiękny obraz, ale jednocześnie jest to jakby facylitacja zmiany i modelowanie naszej rzeczywistości. To jest generalnie reprezentacja naszego wewnętrznego procesu, tego, co się zachodzi, zachodzi w nas podczas rysowania. I proces neurograficzny to jakby nurkowanie do podświadomości. My zaczynamy naszą pracę bardzo, bardzo świadomie, wchodzimy w ten cały proces, nurkujemy do naszej podświadomości. Można powiedzieć, łączymy się ze źródłem, łączymy się z naszym wyższym ja, czerpiemy stamtąd energię, z którą wracamy z powrotem do świadomości i tą energię wykorzystujemy w naszym codziennym życiu. Czy to na y, po prostu rozwiązywanie problemów, czy wspomożenie sobie, jakkolwiek, jakkolwiek tą energię chcemy dalej później wykorzystać i e, zagospodarować. To tak najkrócej o neurografice. Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej, to zapraszam na mój fanpage Neurographic Coaching oraz na kurs, kursy neurograficzne, które organizuję, oraz do klubu Neurografika, gdzie, z czego również korzysta Ewelinka. Także tak tutaj przechodzimy do mojego gościa, mojej gościny, Eweliny. Może Ewelinko, na początek powiedz mi coś o sobie i jak zaczęła się Twoja przygoda z neurografiką?
Dzień dobry, mam na imię Ewelina Sikora. Na co dzień mieszkam w U K, w małej miejscowości, właściwie można powiedzieć wsi, <laughs> z moim synem. Od jakiegoś czasu rozwijam swoją pasję masażu Lomi Lomi. Moja przygoda z neurografiką zaczęła się w momencie, kiedy poznałam Ciebie. <laughs> Poznałam Ciebie i któregoś razu zauważyłam na Facebooku, że udostępniasz takie piękne, kolorowe rysunki i bardzo, bardzo mocno je poczułam sercem, że to jest takie intrygujące i takie, no, pociągające. I zaczęłam się temu tematowi przyglądać i postanowiłam spróbować, że chciałabym zobaczyć, jak to, jak to będzie wpływać na mnie. Um, no i bardzo, bardzo się zaskoczyłam <laughs> pozytywnie. Po narysowaniu pierwszej pracy W nocy miałam takie uczucie, jakby mi ktoś robił operację na mózgu. Po prostu czułam, jak moje linie neuronowe w głowie zostają przemieniane i to było takie uczucie um, bardzo, bardzo przyjemne. Bardzo przyjemne. I wtedy, wtedy pomyślałam sobie, że wow, to jest po prostu coś, czego ja nie do końca rozumiem. <laughs>
<laughs>
To jest coś, co, co jest w ogóle zupełnie nowe, jakieś takie energetycznie bardzo świeże narzędzie i że chcę to kontynuować.
Wiesz co, przerwę Ci na sekundkę tutaj, bo powiedziałaś to coś niesamowitego. To, co w sposób, w jaki autor tej metody, Paweł Piskarew, określa to, mówi często, że jest to operacja plastyczna na mózgu bez użycia skalpela, a markerem. I to jest niesamowite, że Ty jakby to od razu poczułaś przy pierwszym rysowaniu tego rysunku.
No poczułam, ja tak mam po prostu, że mam te czucie bardzo mocno rozwinięte i, i, i czułam to po prostu normalnie, jakby mi ktoś młotkiem po prostu <laughs> głowę walił.
<laughs>
To było niesamowite. No niesamowite doznanie. Byłam zszokowana, że, że to może, że ten rysunek, że rysowanie w zasadzie bez żadnego planu, takie czysto, totalnie intuicyjne na flow, może, może w ten sposób wpłynąć na człowieka. To jest niesamowite, niesamowite dla mnie.
No przepięknie, przepięknie. No i co się wydarzyło? Co się wydarzyło dalej po tym pierwszym spotkaniu? Spodobało Ci się? Chciałaś kontynuować?
Chciałam kontynuować tak i gdzieś tak, ja to teraz mówię z perspektywy tej, którą mam po już kilku miesiącach malowania, no, malowania tej neurografiki.
Mhm.
Gdzieś czuję, że na mojej drodze rozwoju z duszą zostałam w pewien sposób dostrojona do tego narzędzia, bo ono jest takie bardzo, bardzo świeże. Jak ty opowiadasz o tej neurografice, to ja mam takie uczucie, jakbyś opowiadała o jakiejś technice szamańskiej, bo ona jest <laughs> bardzo podobna, że się wchodzi do podświadomości, zasięga się światła, wnosi się do ciemności i się w ten sposób rozświetla, ale neurografika jest takim bardzo nowym narzędziem i ta energia jest bardzo świeża.
Mhm.
I co było potem? Potem bardzo mocno zamanifestowało mi się w materii to, co narysowałam. Stało się to po to, żebym zobaczyła i, i zobaczyłam wtedy bardzo wyraźnie, jak ogromną moc kreacji ma nasz umysł.
Mm.
Że pomimo tego, że my kreujemy na poziomie serca, na poziomie intencji, to nasz umysł po prostu czasami działa wbrew nawet temu, co chce kreować nasze serce i neurografika mi to bardzo wyraźnie pokazała.
To jest taka moja największa korzyść, którą ja widzę z tego, że zauważyłam tą zależność między, między myśleniem a tym, co się dzieje w materii. Że zobaczyłam to tak bardzo wyraźnie, właśnie przez to, że się zamanifestowało wszystko to w materii. Pod postacią niezbyt przyjemnych wydarzeń, ale było mi to potrzebne, żeby, żeby, żeby to zrozumieć, bo gdzieś tam na drodze mojego rozwoju i drogi z duszą bardzo dużo uwagi poświęcałam na pracę na przestrzeni serca, natomiast umysł zostawał gdzieś tam sobie z boczku. No i w pewnym momencie okazało się, że jakby działają dwa bieguny przeciwstawne, czyli moje serce swoje, a umysł totalnie coś innego w drugą stronę ciągnie. Pokazało mi się bardzo dużo lęków, które jeszcze mój umysł gdzieś tam produkuje, no i tych ograniczeń, nie?
Mhm.
I dzięki temu, że to zobaczyłam, mogłam w tych pracach i w intencjach swoich e, poprosić źródło o uzdrowienie.
Mhm.
O uzdrowienie, o przetransformowanie. E, no i to się zadziewało krok po kroku. E, I jeszcze tutaj chciałabym dodać taką bardzo istotną dla mnie rzecz, że nie jest bez znaczenia to, że, że trafiłam akurat do Ciebie, dlatego że Ty poprowadziłaś ten proces mo- mojego malowania kilkumiesięcznego do takiego punktu, gdzie ja się bardzo mocno ze sobą zespoliłam.
Oj, ślicznie.
Że połą- połączyły się we mnie właśnie te aspekty duchowo-materialne.
Mhm.
I to jest dla mnie e, osobiście bardzo duży sukces, taki mój osobisty, bo e, zakończył się wewnętrzny konflikt. I to jest dla mnie bardzo ważne. I to jest kolejna jakby moja korzyść, idąc krok po kroku z neurografiki.
Mhm.
Um, wierzę w to, że jesteśmy prowadzeni przez tą siłę wyższą i, i nie bez powodu się spotykamy. <laughs> I uważam, że to, w jaki sposób Ty, Patrycjo, prowadzisz tę, tę neurografikę, jest bardzo, bardzo potrzebny.
Dziękuję Ci bardzo, ale dziękuję za podzielenie się takim em, e, no, osobistym bardzo też spostrzeżeniem i Twoim procesem e, tego, że po prostu e, gdzieś tam rozwijałaś tą stronę duszy, a druga część została tak jakby oddzielona, tak? Ale dzięki tej neurografice doszło do konsolidacji, do połączenia tego wszystkiego, prawda? Tak? To jest piękne, piękne, że to właśnie mogło Ci się zadziać i że właśnie neurografika stała się tym narzędziem, które pomogło Ci uzyskać właśnie tą, em, fuzję jakby tych elementów?
O właśnie, to słowo, nie? <laughs> Fuzja,
Nie bez powodu je tutaj przytoczyłam.
tak, połączenie, połączenie tych naszych struktur, bo my się składamy z kilku elementów, nie? Mamy w sobie wewnętrzne dziecko, duszę, e, przestrzeń serca, mamy pamięć komórkową w, w ciele e, i ten nasz umysł, który też on e, często przyzwyczaja się, nie?
Mhm.
Do jakichś, jakichś sposobów myślenia i produkuje tych myśli czasem naprawdę tony niepotrzebnych i fajnie jest to zobaczyć.
Tak, a podczas takiego rysowania, e, całego procesu, jednej pracy, dajmy na to, e, my wy-, za-, zaczynamy rysować, e, wychodząc z jakimś konkretnym tematem i tutaj jest ten proces obserwacji.
Mhm.
Obserwujemy siebie, obserwuje-, obserwujemy nasze ciało, obserwujemy emocje. Nie zawsze są to, e, pozytywne emocje, ale proces jest tak skonstruowany, jest to osiem kroków, które ma doprowadzić do transformacji, do zmi-, do zmiany spostrzeżenia danego tematu. Jak byś tutaj do tego się odniosła? Jak to było w Twoim przypadku? Czy ta zmiana, e, początkowa i te emocje, które się pojawiają na początku, no niekoniecznie muszą być pozytywne, czy następo-, następowała właśnie transformacja tego i Twoje spostrzeżenie Twojego tematu się zmieniało?
Tak, i to w totalnie zaskakujący sposób, bo zazwyczaj to się odbywa w taki, odbywało w taki sposób u mnie i odbywa jeszcze wciąż, że podchodząc do tematu mam jakieś pewne wyobrażenia, nie wiem, siebie w tym temacie, tak?
Mhm.
A po skończonej pracy zazwyczaj, zazwyczaj u mnie następuje taki spokój w sercu, po czym przez następne kilka dni pojawiają się nowe objawienia w tym temacie, czyli jakby totalnie nowe, nie wiem, sposoby widzenia tej samej sprawy, zupełnie inne niż były wcześniej i, i przychodzi takie, kurczę, jak ja <laughs> mogłam tak w ogóle to postrzegać, nie?
Mhm. Mhm.
No to w ten sposób te zmiany zachodzą i to jest takie mm, lekkie, bym powiedziała, w tej chwili już, bo na początku, na początku rysowania było dość trudno, dlatego że też nie byłam przyzwyczajona do tego, jak to działa, a teraz już to bardziej czuję i, i przyszła do mnie większa lekkość w tych procesach.
Mhm.
Chyba też mózg odpuścił, on się już przetransformował razem z tym rysowaniem i bardziej się poddaje temu modelowaniu i myślę, że to z tego wynika, że ten opór jest mniejszy.
Mhm. Tak, tak, to jest tak. Bardzo często słowo, które się pojawia w neurografice, to jest też opór. Podczas rysowania możemy odczuwać opór i on się przedstawia w bardzo różny sposób. Czasami w ogóle w trakcie rysowania pracy może się nam pojawić, że w ogóle nie chcemy kontynuować, albo jesteśmy zmęczeni, chcemy to rzucić, od tego odejść, albo odchodzimy, wstajemy, ruszamy się, tak? To w zależności na którym etapie, em, e, rysowania pracy to się pojawia, to może dotyczyć czegoś innego, ale opór tak naprawdę jest, em, My chcemy go po-, chcemy, żeby się pojawił podczas rysowania, ponieważ dzięki temu, że ten opór się pojawia, my możemy dostrzec pewne rzeczy i możemy z tym pracować, prawda?
Tak.
I to jest przepiękne, em, że ten proces transformacji, e, może się, e, odbyć. Czyli opór jest, mimo tego, że jest niefajny i czasami jest nieprzyjemny, e, jest błogosławieństwem, bo to nas, e, jakby popycha ku kolejnemu, e, krokowi.
Tak. Na pewno zobaczyć w ogóle, że się ten opór ma, nie? To jest klucz, bo my często sobie po prostu nie zdajemy sprawy, bo to jest głęboko w nas zakopane.
Tak.
I, i, i neurografika wyciąga te rzeczy na wierzch i pokazuje nam i wtedy możemy się do tego odnieść, możemy coś z tym zrobić, możemy poprosić źródło uzdrowienia o przetransformowanie i to się zadziewa.
Tak, tak. I to jest właśnie podczas tego procesu, jak ja wspomniałam o tej metafory nurkowania, że my gdzieś tam nurkujemy.
I to cudowne.
E, tutaj jest takie założenie teoretyczne, e, o którym ja tu nie będę mówiła w szczegółach, ale to tak zwana piramida świadomości. Tutaj na-, my generalnie nurkujemy do źródła, tak?
Mhm.
Do tej czerpiemy jakby, e, czerpiemy tą energię i jeżeli są jakieś blokady, są jakieś opory, to ta energia, wracając jakby na tą powierzchnię, razem z tą energią, my to niwelujemy albo rozpuszczamy te blokady, e, można to też tak nazwać. E, ale tak jak mówisz właśnie, em, żeby zobaczyć ten opór, to musimy też świadomie postanowić coś zrobić. A tutaj rysując daną pracę i rysu-, wybierając, bo muszę powiedzieć, że na początku każdej pracy neurograficznej świadomie, bardzo świadomie wybieramy temat, który z nami rezonuje, który jest z nami gdzieś tam taki bardzo żywy, tak? Więc te opor-, ten opór będzie się pojawiał zazwyczaj wokół tego tematu.
Mhm.
Ale, e, dzięki temu, e, procesowi możemy to zobaczyć i przetransformułować, bo często gdybyśmy nie podejmowali żadnej pracy, nie wykorzystywali żadnego narzędzia, to byśmy nawet żyli w takiej zupełnej nieświadomości. Coś tam by się przedsta-, pojawiało w naszych życiach, ale my byśmy zupełnie nie wiedzieli skąd i dlaczego, prawda?
Tak.
A tutaj, em, e, co ja lubię jeszcze o neurografice, to jest, że to jest takie, em, mimo tego, że mogą się pojawić właśnie ten opór, jakieś nieprzyjemne doświadczenia, jest to proces twórczy bardzo i jest to proces przyjemny, tak? Bo my tutaj nie siedzimy, e, z psychologiem czy z jakimś coachem i po prostu cały czas o czymś tam rozmawiamy, ale rysujemy i wyciszamy się, tak? Gdzieś ten taki, e, nie wiem, em, każdy z nas ma w sobie, e, to wewnętrzne ego, tę, tą małpkę, która nam tam dużo, dużo rzeczy, e, mówi, a podczas tego rysowania, em, my gdzieś tak, przynajmniej ja mam takie wrażenie, że u-, jesteśmy w stanie to wyciszyć i wejść w taki proces medytacyjny, kiedy jest zupełne wyciszenie i wtedy zaczynamy po prostu, em, jakby, e, po-, zaczynają się pojawiać wglądy z podświadomości. Ta podświadomość jest w stanie nam wyrzucić, bo my już nie mamy tego mętliku, jesteśmy wyciszeni i wtedy po-, jesteśmy w stanie zauważyć te pewne rzeczy.
Mm.
Ja to też tak
U mnie zawsze ten proces się rozkłada na kilka dni, a nawet tygodni po namalowaniu takiej pracy, ale tak się dzieje, jak mówisz. No. W czasie rysowania akurat nie mam za dużo wglądów, bardziej, bardziej się skupiam, moja forma medytacji w czasie malowania tego to jest skupianie się na tych zaokrąglaniach, nie?
Mhm. Po.
I to mnie totalnie wy, wycina, że ja już nie myślę o niczym, tylko o tym, żeby to jak najbardziej zrobić dokładnie, a sam proces te, tej przemiany się zadziewa później u mnie.
Później, tak, zaokrąglania, tak. Już wspomniałaś o opór, wspomniałaś zaokrąglania, to to jest tak na, na kolejne słowo klucz w neurografice.
<laughs>
Zaokrąglania kątów. Kąty to konflikta, zaokrąglanie to harmonizowanie i zaokrąglanie oczywiście wynika z symboliki koła, która, które jest pełnią, harmonią. Więc my, my każdy opór możemy pokonać właśnie zaokrąglaniem. Czyli jeżeli jakikolwiek opór się pojawia albo nieprzyjemne doświadczenia, to wtedy najlepiej jest zaokrąglać. Zaokrąglanie wycisza, harmonizuje, wprowadza nas w taką lekkość i no, taki medytacyjny też stan. A powiedz mi jeszcze jedną rzecz, tak sobie teraz pomyślałam. Czy rysowałaś jakieś właśnie takie tematy, które gdzieś tam urzeczywistniły się później w Twoim życiu?
Oj tak, do, dotykałam takich tematów jak finanse, jak rozwój mojej działalności, jak dom, <laughs> czyli miejsce, w którym mieszkam, no, takich żyć-, życiowych spraw, które gdzieś tam nie układały się tak, jakbym chciała. I właśnie um, udało mi się część tych rzeczy przepracować do tego przynajmniej stopnia, abym się poczuła bezpiecznie sama ze sobą w, w po prostu byciu w tym, bo tutaj chciałabym powiedzieć jeszcze taką rzecz odnośnie tego, co mi dała neurografika, poza tym, że, że w materii poprawiają się sytuacje, na przykład finansowa, na przykład z klientami, w, na masaże więcej osób do mnie przychodziło, ale co mi dała jeszcze, co pozwoliło mi się umocnić i stanąć tak mocno na gruncie o własnych nogach, to neurografika przyniosła mi takie poczucie bezpieczeństwa sama w sobie, że,
Pięknie.
że poprzez to, że częstotliwość jakoś powtarzania tych procesów, które się przechodzi z, z, wraz z tym malowaniem, to jest jak taka forma ćwiczeń dla psychiki, że my po prostu w pewnym momencie zauważamy, że, że tego trudu, bólu czy dyskomfortu nie ma się co bać y, bo, bo po prostu my nie jesteśmy w tym sami, jeżeli tylko się zwrócimy do instancji wyższej, to ona nam pomoże.
Mhm.
I to powoduje, że z każdym takim procesem my coraz większe zaufanie budujemy do, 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 do źródła, do siebie i zaczynamy się czuć w tym coraz bardziej mocniej i silniej i przestajemy się bać. I dla mnie to, to też jest takie bardzo istotne, że ja się po prostu wyćwiczyłam w tym.
Taka sprawczość, prawda?
Taka, taka sprawczość i to daje takie poczucie właśnie bezpieczeństwa, nie? Że cokolwiek by się nie zadziało, nawet jeśli mi się zmaterializuje coś po to, żeby się pokazało, to to jest tylko po to, żebym ja to zobaczyła i przepracowała i to zniknie.
I to jest niesamowite, właśnie ta sprawczość, że to ty jesteś w stanie wpłynąć na ten swój los, prawda?
No.
Czyli nawet jak się coś pokaże, ty to zauważysz, to jest jakaś tam lekcja, coś ci to pokaże, ale to, ym, y, tak jakby ty dalej przepracujesz, prawda? To nikt inny. To nie jest magiczna różdżka neurografika.
Tak.
Ja nie mówię, że to nie, i to nikt, jeżeli ktoś myśli, że to jest magia, bo tak niektórzy mówią, neurografika działa jak magia. Tak, działa. I to jest ważne. Ale kto stoi za tym działaniem? To jesteśmy my. To my dokonujemy tych zmian, prawda?
Tak. Tak, tak. Ja, znaczy ja ogólnie czuję i <laughs> że to jest podprowadzeniem mojej duszy, nie? Że ona mnie doprowadziła do takiego momentu, gdzie ja jakby jestem w stanie i mam tą gotowość, żeby brać, żeby też decydować i żeby wybierać w tej rzeczywistości, czego chcę doświadczać.
Mhm. Mhm.
I tak to widzę, że, że to jest po, pod przewodnictwem duszy, ale tak ja, ja jakby dorosłam do tego, że, że też mam coś do powiedzenia w tych wszystkich kwestiach.
Okej, pięknie. Tak, ja...
I, i właśnie neuro, neurografika mi, mi bardzo mocno w tym pomaga.
Świetnie, świetnie. Mi, e, mi właśnie też w tym pomogła, w mojej sprawczości. Ja zaczęłam od algorytmu znoszenia ograniczeń z kursu użytkownika, e, z instruktorem i tutaj uwolniłam bardzo dużo ograniczeń, bardzo, naprawdę, to aż to jest niesamowite. Ja bardzo dużo rysowałam, bardzo intensywnie. Natomiast co dalej, em, e, zadziało się, to jest to, że ja miałam taką siłę sprawczą, ja po prostu, e, wyobrażam, m, m, cokolwiek bym sobie wymyśliła w tym momencie, że chciałam zrobić, to byłam w stanie to zrobić. I to nie jest to, że tak, to jest ta wewnętrzna moc, że to wewnętrznie, tylko teraz muszę wybrać, co chcę.
Wow.
I jak wybiorę to, albo tamto, albo coś innego, to będę w stanie to osiągnąć. I to jest, to jest ta magia, tak? Że my wewnętrznie, czu-, to, to dla mnie to było tą magią, że my wewnętrznie czujemy, że możemy, że nam się chce, że jesteśmy w stanie, e, że możemy, e, że, e, no nie ma rzeczy niemożliwych tak naprawdę, tylko po prostu musimy, e, wy-, wybrać jakiś tam, e, kierunek i to w moim przypadku było dalej kontynuowanie nauki z neurografiką, kurs specjalisty, teraz instruktora, ale to w tym kierunku, bez pierwszego, e, tego, bez pierwszego, em, e, spotkania z neurografiką i tego kursu użytkownika w moim przypadku to by się nigdy nie zadziało. Albo nie wiem, jakie procesy i, e, nie wiem, coachingowe musiałabym przechodzić, e, z, Po prostu, żeby dojść do takiego momentu, żeby poczuć, poczuć wewnętrznie tą, tą siłę i tą sprawczość we mnie. I to jest niesamowite naprawdę uczucie.
Jest niesamowite, tak. Ja, ja też jakby odkryłam nową siebie w tym dzięki neurografice.
Nie, jak pięknie to ujęłaś.
<laughs> No, ja, ja mam ogromną wdzięczność za to, że właśnie zostałam doprowadzona przez moją duszę do, do tego narzędzia, do Ciebie, że się poznałyśmy. <laughs> No i będę polecać, polecam wszystkim, wszystkim, którzy są zainteresowani, to polecam, bo naprawdę warto, naprawdę warto.
No dobrze, dziękuję Ci, Ewelinko. Coś, zanim skończymy, czy chciałabyś jeszcze coś dodać? Jakie cokolwiek Ci przychodzi do, do głowy a propos korzyści z tej metody, jakie jeszcze, coś, albo nie wiem, cokolwiek po prostu. Bo dużo o wielu korzyściach wspominałaś, ale może coś jeszcze.
Nie, na ten moment nic więcej jakby nie przychodzi mi do głowy. Nie. To chyba będzie wszystko, co mam do powiedzenia. <laughs>
Przepięk-, przepiękna historia, naprawdę tej fuzji, o której wspomniałaś, tej równowagi pomiędzy duszą, a też umysłem, intelektem, prawda?
Mm. Mhm.
I procesów, które doświadczasz. Każdy jest z nas inny, każdy inaczej je przechodzi, także dziękuję bardzo serdecznie, że chciałaś się z nami tutaj podzielić i uzewnętrznić je i powiedzieć nam, co się zadziewa właśnie dla Ciebie w Twoim przypadku. Także dziękuję Ci serdecznie i wszystkich, którzy są zainteresowani neurografiką, zapraszam na mój profil na Facebooku, Instagramie, Neurographic Coaching. Jeżeli macie pytania, chcecie uzyskać jakiekolwiek odpowiedzi, bo nie znajdziecie tych odpowiedzi na stronie, na tych profilach, to zachęcam do kontaktu i do spróbowania właśnie neurografiki. Ja organizuję dwa razy w miesiącu spotkania w ramach klubu neurograficznego. Tak właśnie Ewelinka zaczynała, ale również kurs użytkownika, który teraz jest dostępny w postaci nagrania. Także jeszcze raz dziękuję Ci serdecznie za Twój czas i dla wszystkich oglądających za Wasz czas również.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że